Witaj, Gosiu. Zaprosiłem Cię tutaj, ponieważ jest wyjątkowa okazja. W tym roku w Warszawie będzie się odbywać największa impreza rycerska w Polsce. Impreza poświęcona walkom rycerskim.
Trzeba pamiętać przede wszystkim o tym, że etos rycerski zaczął się od tych najbardziej znanych wojowników już we wczesnym średniowieczu. Około XI-XII wieku zaczęły powstać piękne pieśni, pieśni o Rolandzie, które już mówiły o fantastycznych rycerzach, dzielnych bohaterach. I ja myślę, że to już później w związku z takim chęcią popularności, chęcią doskonalenia walki zaczęto rozwijać. Turnieje wygasły tak naprawdę pod koniec XVI wieku, także przez kilkaset lat te rozgrywki, bo to były rozgrywki, bardzo poważne rozgrywki, trwały nieprzerwanie w różnych częściach Europy.
Mhm. Słuchaj, bo teraz jest tak, że są turnieje, które są rekonstrukcją historii i często tam są walki ułożone, jakieś układy, tak jak w teatrze czy w filmie. Natomiast są też walki prawdziwe. Są rycerze, którzy walczą naprawdę. Czy kiedyś były bardziej układy, czy były walki prawdziwe?
W tej chwili my pracujemy, turnieje są przeznaczone dla różnej też publiczności i różne mają oczekiwania organizatorzy. Jeżeli chcemy zrobić show, no to turniej świetnie się w to wpisuje. I taka była jego rola dla publiki, dla mieszkańców miast, wsi. To był show. Natomiast dla samych rycerzy, dla możnych, dla tych najwyższych warstw społecznych to był bardzo elitarny, bardzo drogi sport o bardzo precyzyjnych zasadach, ustawionych do najmniejszych szczegółów. I w tej chwili, jeżeli chcemy robić imprezę, która będzie miała rangę zawodów sportowych, możemy się wzorować na średniowiecznych turniejach, bo te informacje też znajdziemy. Takich prestiżowych rozgrywek.
No więc właśnie, bo wiemy, że byli i sędziowie, tak, byli to, co my nazywamy obecnie pit stopem, tak, czyli tam pomocnicy giermkowie, którzy latali wokół tych rycerzy, ubierali w sprzęty. Natomiast mieliśmy, znaczy mamy obecnie kilka dyscyplin rycerskich sportowych. Tak? Mamy walki piesze, gdzie walczy jeden rycerz przeciwko jednemu rycerzowi, czyli tak zwana walka samo jeden. Jest walka, są walki grupowe, gdzie walczy albo 5 na 5, albo 21 na 21. No i mamy joust. Dzisiaj wiem, co noszą rycerze na sobie. To jest fragment również mojej zbroi, to jest ochrona pleców. Jak to się ma do tego, co było w średniowieczu? Czy te nasze rekonstrukcje uzbrojenia faktycznie są tak dobre, jak nam się rekonstruktorom wydaje?
Ja myślę, że jest troszeczkę odwrotnie, ponieważ rycerze starają się na podstawie wykopalisk, ikonografii, źródeł zrobić jak najwierniejsze repliki. I jedynie niektóre technologiczne sprawy nas w tej chwili przerastają, ale trzeba pamiętać, że właśnie ruch rekonstrukcyjny pozwolił na odrodzenie dawnych rzemiosł i coraz więcej pracy, więcej doświadczeń powoduje, że współcześni kowale, przecież rzemiosło, które już było praktycznie w zaniku, są w stanie zrobić fantastyczne zbroje będące replikami tych historycznych.
To, co mówisz, to też trzeba przypomnieć, że w zasadzie w pewnym momencie te zbroje się troszeczkę rozeszły. Były zbroje bitewne, które troszeczkę mniej opancerzały człowieka de facto, pomimo tego, że w bitwie był bardziej narażony, ale dzięki temu był bardziej mobilny. W momencie, kiedy startował w turniejach, szczególnie w turniejach konnych, no to on miał przeciwnika, wiadomo było, z której strony przeciwnik nadjedzie, tak, że on będzie jeden, w związku z tym ten sprzęt mógł być inny, on mógł go lepiej zabezpieczać, ale przez to był cięższy. Jak jest z wagami zbroi?
To jest tak, jak ja mówię, zachowało się niedużo oryginalnych okazów, w związku z tym i jeszcze na dodatek są zbroje paradne, które do niczego absolutnie nie służyły, jak tylko podniesieniu wizerunku danej osoby, więc to jest nadal od kilkunastu do kilkudziesięciu kilogramów wagi. Myślę, że z wagami ta rozpiętość jest podobna jak w dniu dzisiejszym.
Mhm.
My dzisiaj stosujemy kilka zabiegów, żeby mieć zbroje lżejsze, żeby właśnie były tam około 20 paru kilogramów, ponieważ metal, który mamy współczesny, jest inny niż ten, który był w średniowieczu. On był wtedy kuty na kowadle, był bardziej mięsisty, że tak powiem, a teraz mamy walcowanie i ta blacha jest sztywniejsza, ale i cięższa przez to.
Widzę, że pojawiło się też narzędzie takie mniej szlachetne w Twoich rękach.
Wiesz co, no to zależy, bo dzisiaj bardzo wielu rycerzy takim sprzętem właśnie walczy, tylko w zależności w jakich dyscyplinach. No i właśnie pytanie, czy w średniowieczu rycerz w ogóle wziąłby do ręki topór?
Przede wszystkim bronią rycerską jest miecz.
Mhm.
To jest związane z tym, że to był atrybut właśnie rycerza. No, to jest najważniejsza broń rycerska. Myślę, że w scenografii czy w symbolice, no to jest praktycznie niedopuszczalne. Tylko miecz się liczył.
W średniowieczu chyba to nie była główna zasada.
Nie, poza tym, tak jak mi się wydaje, topór troszeczkę skraca dystans też w bitwie, w ścisku, pozwala na ten kontakt i właśnie te walki grupowe czy bohurty są walkami siłowymi.
Mhm. Tak.
No a pojedynek epicki na miecze, nawet w czasie bitwy, no potrafił przejść do legendy.
No tak, owszem. Mamy też miecz.
O, i teraz wyglądasz jak rycerz. Wreszcie, tak. No, tak jak święty Jerzy, święta Małgorzata, czy wszyscy święci, którzy przedstawieni są w konwencji rycerskiej, tak jak królowie, czy te wszystkie nasze koronacyjne miecze, miecze od miecze króla Artura po miecze, dwa nagie miecze wręcz. No, to jest symbol właśnie rycerstwa. Tego się nie da, tych wszystkich znaczeń nie da się opisać nawet, ponieważ spotyka się je no, na każdym kroku. Rycerz mógł być ubrany, mógł być bez zbroi, mógł być bez niczego innego, ale nikt oprócz niego miecza w ręku nie powinien mieć.
W dzisiejszych czasach, jak są turnieje rycerskie, to po miecz sięgają raczej ci, którzy walczą w walce indywidualnej, jeden na jednego. W średniowieczu Turnieje rycerskie piesze czy konne używały mieczy?
W zależności oczywiście od potrzeby był używany zarówno w konnych, jak i w pieszych walkach. Tylko właśnie trzeba znowu pamiętać o walkach turniejowych i walkach prawdziwych, prawdziwych bitwach, gdzie to, czym walczono, decydowało o życiu. Więc
Mhm. No więc właśnie, bo tutaj mamy to rozróżnienie pomiędzy turniejami, które są dla etosu, tak, a takimi formami turniejów, które miały udawać bitwę, żeby sprawdzić rycerzy w bitwie. No i tam bardziej miecz czy bardziej topór?
ja myślę, że porówno.
Jak jest zbroja założona na turnieju i nagrzeje się od słońca, to można na tym usmażyć jajecznicę. My dzisiaj ten sprzęt ochrony, który mamy, czyli właśnie tę przeszywanicę pod spodem, no ona powoduje, że my się nie odparzamy. Ona chroni też przed siłą uderzenia. Oni się zabezpieczali w ten sam sposób?
Zabezpieczali się, to jest ta sama, cały czas ta sama zasada. Co więcej, oni mieli dostęp do stuprocentowo naturalnych surowców, które wiadomo, że inaczej izolują troszeczkę niż te nasze niby wełny, w których jest zawsze troszeczkę tam 5-10% jakiejś domieszki czy lny, które również takimi samymi lnami prawdziwymi najczęściej nie są, więc do tego przecież były zakładane przeróżne kolorowe szaty na zbroje, prawda?
Mhm. Jasne.
Które również trochę dawały tego cienia i odcinały od słońca. No, nie był to łatwy sport na pewno.
Jasne. Słuchaj, na Forcie Bema w czerwcu w Warszawie będzie ponad 600 rycerzy. Towarzyszą im też różne rzeczy, tak? Czyli są namioty, są zbroje, są niewiasty, jest masa rzemieślników, czyli cała osada właśnie rycerska. Czy jak były turnieje, to co było w szrankach, to było to i koniec, czy faktycznie to, co było poza, czyli to, co my dzisiaj jest na imprezach. Czy to też wtedy występowało?
Turnieje były chyba najważniejszymi imprezami, wydarzeniami w danym regionie. Sprowadzały raz, że te wyższe warstwy społeczne, no bo oni byli dopuszczeni tam do loży dam na przykład, wszystkie panie mogły wreszcie zobaczyć te męskie rozrywki. Rycerze mogli się zetrzeć ze sobą. Giermkowie, pachołkowie, wiadomo, mieli swoje rozrywki i swoją pracę do wykonania. Publiczność również z jakiegoś dystansu była dopuszczona z tych niższych warstw społecznych. No i tak jak w tej chwili na wszystkich imprezach, w których występuje bohater, gwiazda, jest cała otoczka mniej lub więcej fajnej możliwości kupienia pamiątek, kupienia innych towarów. Każdy chciał zarobić na turnieju, bo rycerze często walczyli po prostu za przysłowiową szarfę.
Mhm. No to jeszcze raz. Przed nami największa impreza rycerska, sportowa w Polsce i w zasadzie w Europie. Igrzyska Ognia i Stali, 22-23 czerwca.
Na Fortach Bema w Warszawie z całą otoczką również turniejową, jaka być powinna.
Tak jest. Mnóstwo rzemieślników, gigantyczny obóz rycerski, porównywalny do tego, który jest na Grunwaldzie, czyli naprawdę jest co zwiedzać przez te 2 dni.
I prezentacja wszystkich przedmiotów, replik historycznych, jakie można było w czasach średniowiecza po prostu zobaczyć.
Dokładnie. I cateringi, i wszystko, co tylko sobie wymarzymy, a oprócz tego niesamowite emocje, adrenalina, 2 dni ciężkich walk o tytuł mistrza Polski.